Siemanko, witam Was w nowym roku. Tutaj na wstępie mamy BMK E38 z silnikiem pierwotnie M52B28. Niestety brakowało mocy, wsadziliśmy V8 z E39. Motor mamy już w fazie podłączania całej elektryki i niedługo będziemy palić. E36 Coupe z silnikiem M54 Turbo. Generalnie mamy już cały silnik spasowany, sprzęgło dwutarczowe, skrzynia 3-litrowy diesel, kolektor alu, turbinka. Kończymy spawać doloty i niedługo odpalamy. Tylko dokończymy jeszcze wiązkę. <laughs> Wiązkę całą mamy zrobioną na EcuMasterze na Blacku i później będzie finalne strojenie. Obstawiamy taki sam wynik, bo jest ten sam setup, oprócz kolektora ssącego co w E30, którą widzieliście wcześniej. Tam wyszło 400 koni i 500 N. Ja taki sam zestaw mam u siebie w E36 do driftu i wyszło 500 koni i 620 N. Bezawaryjnie.